Co tam, D F T I Nation? Witamy w kolejnym filmie. Dziś wracamy do opuszczonego basenu, by polować na najgroźniejszą rybę świata. Byliśmy tu już kilka razy i zawsze trafiamy na coś szalonego. Złapaliśmy tu wielkie złote gurami, sumy z czerwonymi ogonami, arowany, a ostatnio nawet suma ludojada. Jeśli nie widzieliście tamtych filmów, pewnie zastanawiacie się, jak ryby trafiły do opuszczonego basenu. Jeden z moich subskrybentów powiedział, że od roku wpuszcza tu ryby. Niedawno dowiedział się, że ktoś kupił ten dom i chce go zburzyć. Więc teraz naszym zadaniem jest przyjść tutaj, spróbować złapać i uratować wszystkie ryby, które zostały w opuszczonym basenie. A w basenie jest naprawdę dużo ryb. Chłopaki, serio, patrzcie, mogę po prostu poświecić latarką w dół i już widzę tam jedną. Patrzcie, widzicie go? Nawet nie wiem, co to jest. O Boże, o, tam płynie. Jak widzicie, w basenie jest dużo ryb. Jednak dzisiaj wieczorem, chłopaki, skupiamy się na jednym konkretnym gatunku. Teraz subskrybent, który wpuścił tu ryby, wysłał mi wiadomość kilka dni temu i powiedział, że jest tu jedna ryba, której jeszcze nie złapałem. I to jest właściwie jedna z najgroźniejszych ryb na świecie. Teraz nie zdradził gatunku ryby, ale stwierdził, że już taką mam, co zawęziło wybór. To podsunęło mi pomysł, że to nóżowiec Abba. Jak wiecie, mam ogromnego nóżowca Abba, jedną z najgroźniejszych ryb świata. Ludzie, którzy posiadają te ryby, faktycznie stracili palce, bo są tak agresywne. Nie wiemy na pewno, ale to może być ta ryba, która jest w tym opuszczonym basenie. A jeśli tak jest, musimy być bardzo ostrożni, bo jak już mówiłem, są naprawdę wyjątkowo agresywne. Są właściwie jednym z niewielu zwierząt na świecie, które są znane z tego, że zabijają swoją ofiarę. Dla zabawy większość ryb zjada inne ryby, wiesz, dla jedzenia, bo są głodne. Te ryby zabijają inne ryby, bo sprawia im to przyjemność. I może być jedna w opuszczonym basenie. I właśnie tego dzisiaj szukamy. A żeby pomóc nam złapać te ryby dzisiaj, przynieśliśmy mnóstwo sieci i pułapek na ryby. Mamy tutaj dziś trzy różne pułapki na ryby. Jest tu dużo ryb, więc pewnie złapiemy też inne fajne okazy. Zanim rozstawimy pułapki, chcę obejść basen, poszukać ryb i spróbować je złapać do siatki. Panowie, zacznijmy więc i zobaczmy, co teraz uda nam się złapać. Przed chwilą widzieliśmy tę dużą albinoską rybę i była właśnie w tym rogu. Zobaczmy, czy nadal tam jest. O, zniknął. Gdzie poszedł? Patrzymy tam na dół. Jest tam coś innego, ale to nie to, co widzieliśmy, bo nie jest albinos. Spróbujmy go złapać do siatki. O, już nas zauważył. Mam go. Zobaczmy, co złapaliśmy. Nasza pierwsza ryba tej nocy. O nie, nie chlap na mnie. Tu nie ma ameb. Zobaczcie, mała pielęgnica jaguar. Super, chyba już taką złapaliśmy w basenie, ale ta jest ładna. Chłopaki, pierwsza ryba tej nocy, nic szalonego, ale to jest pielęgnica jaguar i zatrzymamy ją. Chłopaki, dziś wieczorem uratujemy każdą rybę. No to napełnijmy wiadro i włóżmy tam tego gościa, a potem idźmy dalej. Dobra. No to lecimy, chłopaki, mamy już napełnione wiadro, włóżmy tam pielęgnicę jaguar. Poszedł, super, wszyscy. To miejsce było gorące w ostatnich dwóch filmach. Schody otaczało mnóstwo pełzających ryb. Patrzcie, widzę jednego na dole. Znajdźcie te glony. Widzicie go? To chyba mały pleco. Zobaczmy, czy uda mi się go złapać. Hej, kolego! O nie. Nie, nie, nie. Uciekł. Dobra, chłopaki, właśnie widzieliśmy małego pleco. Nie wyglądał jak zwykły. Uciekł, więc mam nadzieję, że uda nam się go znaleźć jeszcze dziś wieczorem. Szukajmy dalej, może znajdziemy coś jeszcze. O, tam na środku. Widzisz to? Tam na dole jest mała rybka, tuż przed moją siatką. Jest ryba. Chyba ją złapałem.
Och, nie wiem, co to było. Wyglądała na pomarańczową. O tak, o mój Boże, złapaliśmy ją. Szczerze mówiąc, jestem naprawdę zaskoczony, że nam się to udało. Była tak daleko, dokładnie na środku. To mały motylkowy koi. Ale to fajne, co? Wow, to naprawdę ładny koi. Chłopaki, to nasz pierwszy koi stąd. Myślę, że jest tu mnóstwo ryb. A dobrą stroną przychodzenia w nocy jest to, że możesz poświecić latarką w wodę i o wiele łatwiej zobaczyć ryby. Więc powinniśmy dziś złapać dużo ryb. Dodajmy tego gościa do wiadra i zobaczmy, co jeszcze znajdziemy. Mamy naszego małego koi, wrzucimy go do wiadra. To na pewno motylkowy koi. Zobaczmy, co jeszcze znajdziemy. Chcę znaleźć dużą albinoską rybę. W basenie rzeczywiście rośnie drzewo. Ostatnio pod nim, między korzeniami było wiele ryb. Weźmy podbieraki i sprawdźmy, co złapiemy. O, sporo tego. Co złapaliśmy? Coś jest? Patrz tutaj. To naprawdę działa? Co to jest? O mój Boże, wow! Jeszcze nigdy tu czegoś takiego nie złapaliśmy. W opuszczonym basenie. Wygląda mi to na kiryska, to jest naprawdę niesamowite. Dobra, nasz mały kirysek trafia do wiadra, to już trzy ryby. Panowie, jesteśmy tu dopiero pięć minut, a już zaczyna się naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że dowiemy się, jaka to śmiercionośna ryba. Szczerze liczę, że to abba, choć nie wiem, co wtedy zrobię. Jeśli ją złapiemy, nie może być z innymi rybami, bo je rozerwie. Rozwiążemy to, gdy będzie trzeba. Dobra, chłopaki, polujemy. Patrzcie tam. O nie, o mój Boże. Co to do cholery było? To coś było takie szybkie. Może będziemy musieli wyciągnąć sieć zarzucaną na to coś. Nie mam pojęcia, co to było. O mój Boże, widzisz? Jest tutaj. On nie widzi mojej sieci. Mam go. O Boże, niemożliwe. Spójrz na to. Co to jest? To albinos paku. Spokojnie, on skacze. Spójrzcie. Patrzcie, chłopaki. Robiliśmy kółko wokół basenu, a on płynął przy powierzchni. Jestem prawie pewien, że to widzieliśmy na płytkiej stronie. Był bardzo szybki. Jest tutaj albinos paku. To jest niesamowite. Nie widzi się albinosów codziennie. Chłopaki, dowiedzieliśmy się, co to za duża albinoska ryba i dodamy ją do wiadra. Te ryby są niesamowite. Zobaczcie te zęby. To świetne. Jest już w wiadrze. Świetnie. Chłopaki, działajmy dalej. Może złapiemy więcej ryb. O, kolejna. O, dobre zgarnięcie. Utknąłem. Mamy rybę. Co to? Nie wierzę, to kolejny sum tygrysi. Już tyle ich tutaj złapaliśmy, ten ma niezły rozmiar. Naprawdę piękny gatunek suma. Chłopaki, wrzucimy go od razu do wiadra. To niesamowite. Chyba będziemy musieli spuścić całą wodę z basenu, by wyłowić wszystkie ryby. Jeśli chcecie to zobaczyć, zostawcie lajka pod tym filmem i wrócimy tu, żeby to zrobić. A teraz on trafia do wiadra. Dobra, poczekaj, poświeć na dół. O rany, kolejna duża albinoska ryba. To znowu paku? Chodź, zawsze bardzo szybki. O nie, to mógł być kolejny paku, choć wyglądał jak Oskar. Cokolwiek to było, było duże i odpłynęło na głębinę. To słabo, spójrz, jakie to brzydkie.
Czekaj, to się rusza? O Boże, naprawdę się rusza. Coś złapałem. Nawet nie zauważyłem. Spójrzcie. To mała ryba nożowiec klaun. Nie wierzę, nawet nie zauważyłem tej ryby. Celowałem w albinosa, nie o to chodziło, ale ją weźmiemy. To naprawdę ładna ryba. Ale szczerze mówiąc, teraz chcę złowić tę dużą albinoską rybę. Widzimy dziś wiele ryb albinosów, bo znacznie bardziej się wyróżniają niż te o normalnym ubarwieniu. Więc widzisz wszystkie te albinoskie, które widzimy, wyobraź sobie wszystkie normalne, których nie widzimy. Nic nie złapałem, ale skoro pod tym drzewem jest tyle ryb, to świetne miejsce na naszą pierwszą pułapkę. Dobra, zobaczcie chłopaki, mamy tutaj trochę tilapi. Zaraz odłamię połowę i wrzucę ją do pułapki. No i gotowe, zamykam to i jesteśmy gotowi, żeby wrzucić to do opuszczonego basenu. Jestem naprawdę podekscytowany, chłopaki. Pułapki na ryby zawsze tu działają. Pewnie przez głodne ryby. Myślę, że tu pod drzewem. Trzy, dwa, jeden, poszło. To idealne poszło. Przywiążemy to do drzewa i spróbujemy złowić więcej ryb. Chłopaki, pierwsza pułapka już w wodzie. Czekaj, tam na dole? To ryba? O, to jest ryba? O nie, czekaj, to martwa ryba na dnie. To martwa ryba. Myślę, że to fajne. Wygląda jak ryba abba. Nie ma mowy. Myślę, że to może być ta ryba, o której ten facet mówił. Wygląda jednak na martwą. O nie, proszę, nie bądź martwa. To byłoby do bani, ludzie. O Boże, ona nie żyje. Co to? Czekaj, to nie ryba abba? O Boże. Okej, to nie jest ryba abba. To dobrze, ale wciąż bardzo źle. Spójrzcie na te wzory. Czekaj, myślę, że to sumek żyrafi. To takie smutne ludzie, ta ryba nie żyje. Musimy się pospieszyć i złapać wszystkie ryby, zanim umrą, bo tutaj ewidentnie giną, może przez zimno. To znaczy, ten basen oczywiście nie jest podgrzewany. Och, to naprawdę kiepsko. Ludzie, no cóż, idziemy dalej, nie przestajemy. Mam nadzieję, że znajdziemy więcej żywych ryb i że ta śmiercionośna nie zdechła, bo to byłoby kiepskie. O rany, patrz, tam na schodach jest ryba. Widzisz ją, nie da się jej przegapić. Spójrzcie, to ogromny albinos placo. Wrzucam siatkę dla tej ryby. Spróbuję złapać go rękami. Proszę, nie odpływaj. Nie wie, że tu jestem, chyba śpi. Mam go, spójrz. O mój Boże, zobacz, jaki ogromny jest ten albinos. To Bristlenose wygląda niesamowicie. Spójrzcie na tego pleko. To nie ten sam typ, którego widziałem wcześniej. Tamten był ciemniejszy, ale ten też jest fajny. Dodany do wiadra. Mamy tam dużo ryb, spróbujmy złapać jeszcze kilka. Spójrz na środek. Tam, on płynie, wypływa na środek. O Boże, to kolejny albinos paku, to na pewno to. Spróbuję go złapać siatką. O, patrz, płynie w stronę schodów. Właśnie teraz. Może naprawdę uda nam się go złapać. Patrz, już jest na schodach. Może uda się go tu odciąć. Tam, w rogu. O Boże, mamy go. Załatwiony. O nie, nie, nie. O, jest tutaj. Tutaj w rogu, w rogu. Nie, tam ucieka. Słuchajcie, te ryby są tu takie szybkie. Tak trudno go złapać tą siatką. Próbuję. Wiecie, co myślę, że powinniśmy zrobić? Myślę, że powinniśmy wziąć sieć zarzucaną, rzucić ją i mam nadzieję, że uda nam się złapać jakieś ryby w ten sposób, bo szczerze mówiąc, one są zbyt sprytne i zbyt szybkie, żeby je złapać. Z podbierakiem wszyscy panowie zaczynamy. Pierwszy rzut sieci zarzucanej tej nocy. Zobaczmy, co uda nam się złapać.
O Boże, okej, to wygląda naprawdę dobrze. To było... To nie było dobre, to było okropne. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. O, mamy to. To wygląda dobrze. To było dużo lepsze. O, czekaj, wow. Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. O mój Boże, coś mam. Spójrz na to. Patrz. O Boże, co, co? Nie, co to było? Moja siatka. Coś dużego wpadło do siatki, ale się rozproszyłem. Był tam albinos paku, który szalał. Spójrz, chyba coś złapaliśmy. O tak, złapaliśmy. Co to jest? On jest szalony, a ta ryba ogromna. Ja już wcześniej łapałem takie, ale ta jest olbrzymia. O Boże, stop, przestań chlapać i popatrz. Wow, to stworzenie jest piękne. Szczerze nie wiem, co to za ryba. Jeśli wiecie, napiszcie w komentarzu, jak nazywa się ta ryba. Ledwo się tu mieści. Zmieścisz się do wiadra, kolego? O, mieści się idealnie. Coś tam było. Spójrzcie tutaj. Kolejna mniejsza ryba, prawda? To pielęgnica zebra. Wrzućmy ją do wiadra. Dwie ryby przy drugim rzucie to niesamowite. Znów widzieliśmy tego albinoskiego paku. Nie wiem co z nim, ale wrzućmy to jeszcze raz i może go złapiemy. No to lecimy, o Boże, nieźle. To było prosto w środek. Widzimy tam na dole dużo małych ryb. Na dole jest około piętnaście centymetrów mułu, więc ryby chowają się i trudno je zobaczyć, nawet przy przejrzystej wodzie. O, o Boże, czekaj, mam coś. To jest ciężkie. Spójrz tutaj, to jest ten muł, o którym mówiłem. To jest takie obrzydliwe. Fuj, czekaj, czy to jest ryba? O, jest właśnie tam. O rany, zobacz tę pielęgnicę. Elektryczna niebieska akara, świetny okaz. Sprawdźmy jeszcze raz. Ojej, jest druga ryba. To chyba zielony severum, a tamta to elektryczna niebieska akara. To fajne, chłopaki. Jak mówiłem, jest tam dużo małych ryb na środku, żyją w mule, więc często ich nie widać. Dodajmy ich do wiadra i rzucajmy dalej sieć. Zobaczcie nasz dotychczasowy połów, są tam duże okazy. To szaleństwo. O, to jest ryba? Co jest grane? Tam na dole, widzisz to? Jest pod całą tą algą. O nie, niemożliwe, niemożliwe. Heleno, czerwony ogon. Spójrz, idzie. Co robić? Nie mam siatki. Gdzie jest? Gdzie się podziała? Jest kolejny czerwony ogon. Był jeden, teraz znów jest. Nadal go widzisz? Gdzie się podział? Już go nie widzę. Gdzie on się podział, ludzie? Na pewno to był mały lub duży sum czerwonoogonowy. O mój Boże, pewnie popłynął na głęboką wodę. W pierwszym filmie subskrybent powiedział mi, że był tu sum czerwonoogonowy. Dał mi tylko jedną wskazówkę, nie wspomniał o dwóch. Mam nadzieję, że go złapiemy i zobaczymy ponownie. To był mój błąd. Nie miałem przygotowanej siatki, ale teraz już mam. Chodźmy dalej i może natkniemy się na coś jeszcze. Spójrz tam, spójrz tam. Jest duża albinoska ryba. O, zniknęła. Jest znowu. Zablokujmy jej drogę. Chodź tu. Nie wierzę, że to możliwe. Tam jest. To może się udać. O Boże, udało się. Drugi albinos paku. Widzieliśmy to stworzenie całą noc i w końcu je złapaliśmy. Włóżmy je do wiadra do kumpla i idźmy dalej. Spójrzcie, te ryby są dokładnie tego samego rozmiaru, prawdopodobnie są rodzeństwem, będziemy je trzymać razem, już lądują w wiadrze. Chciałbym zerknąć do pułapki na ryby. Ciekawi mnie, czy coś złapaliśmy. Jeszcze nie. Powinienem to zrobić? Powinienem zerknąć? Tak, ale wam tego nie pokażę.
O kurcze, co jest? O mój Boże, nie wierzę. Musimy to zaraz sprawdzić, bo nie chcę, żeby uciekło. Tam jest coś ogromnego. Czy powinienem to teraz sprawdzić? Musimy poczekać, więc w międzyczasie łówmy dalej siatką i miejmy nadzieję na więcej ryb. Zaczynajmy. O tak, to był najlepszy rzut tej nocy. To był dosłownie placek rzucony prosto na środek basenu. Musieliśmy coś złapać tym razem. No to ciągniemy, jest... Wow, to takie ciężkie. Spójrz na to, o rany, coś tu było. Gdzie to się podziało? Może... O, tutaj. Spójrz, jest mała rybka. Oto sum. Spójrz, czekaj, co z Heleną? Co to jest? Ej, jest złote. Wy też? To jest coś fajnego. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Co to do licha jest? Ej, jest takie tłuste. Spójrz na jego pas. Czekaj, au, właśnie mnie ugryzł. Czy to jest cholerny Sumwells? Poczekaj chwilę. O mój Boże, nie wierzę, czy to jest Sumwells? To może być Sumwells. Poczekaj, wrzućmy go do wiadra. To jest naprawdę szalone, to może być coś niesamowitego. Ludzie, patrzcie na te zęby. To musi być Sumwells. Zobaczcie te paszcze. Ta ryba, tak? Jeśli to jest Sum Wells, ta ryba tutaj to naprawdę jeden z największych sumów na świecie. To właściwie kolejny zjadacz ludzi. Uważam, że tylko około siedmiu sumów jest znanych jako zjadacze ludzi, a ten to kolejny, więc może to być drugi taki sum. Poza basenem. To musi być chiński sum Wells, ponieważ zwykły, ten z Europy, jest tutaj na Florydzie nielegalny, ale chińskie są legalne. Więc to musi być to. To naprawdę szalone. Słuchajcie. Zaraz pokażę wam zdjęcia dorosłego suma Wellsa. To zwierzę urośnie ogromne. To chyba najdziwniejsza rzecz, jaką tu złapaliśmy. Idziemy dalej. Nawet nie wiem, jak moglibyśmy to przebić, ale będziemy dalej łowić i zobaczymy, co jeszcze uda się złapać, ale to było totalnie szalone. Ach. Nie jest źle. Sieć rzucona na środek, tam są ryby. Coś złapaliśmy? Ta też ciężka. Ach. Patrz, tu jest ryba na wierzchu. Są dwie. To gigantyczny garami? Zobacz. Mamy tu dwie ryby. To czerwonoogonowy gigantyczny garami. W pierwszym filmie złapaliśmy dwa wielkie złote okazy. Te osobniki też urosną duże, ale są czerwonoogonowe gigantyczne garami, nie złote. To naprawdę fajne. Co tu mamy? Widzieliście to? Mamy to, chłopaki. Przynieśliśmy drugie wiadro, bo to już praktycznie wypełniliśmy aż po brzegi. A mamy jeszcze trzy pułapki na ryby. Więc chłopaki, co powinniśmy zrobić? Myślę, że powinniśmy od razu sprawdzić pierwszą pułapkę. Potem założymy przynętę do drugiej i wrzucimy ją do wody. Zobaczmy więc, co złapaliśmy. To drzewo to prawdziwy gorący punkt. Było tu tyle ryb pod spodem. Spójrz na to. To było to? Tak, to nadal tu jest? Zobacz ten rozmiar. Co to jest? Abba? Nie, to węgorz. O mój Boże, to największy jest większy niż pułapka. Widzisz to teraz? Dobra, musimy to stąd wyciągnąć. Spójrz, są tu jeszcze ryby. Szczerze mówiąc, nie mogę w to uwierzyć, ten węgorz jest ogromny. A patrz, mamy tu jeszcze jedną rybę. Co to jest? O mój Boże, nawet nie wiem, co to jest. Dobra, wrzućmy go do środka. Trzeba rozpiąć pułapkę na tego gościa. Jest duży, wystarczy wrzucić go do wiadra.
Spójrz na ten rozmiar. Dobra, kolego, proszę bardzo, poszedł w porządku. To zdecydowanie największy węgorz, jakiego kiedykolwiek złowiłem. Nie wiem nawet, jaki to gatunek. Spójrz jeszcze raz. Zobacz, jaki ten węgorz jest duży. Jak to w ogóle możliwe? Nie mogę uwierzyć w to, co widzę. Napiszcie w komentarzach, jaki to gatunek węgorza. Zobaczcie, jaki jest fajny. Co tam, kolego? Dzięki Bogu, że się zmieścił. Zobacz, on się po prostu zwinął. To zdecydowanie największa ryba, jaką do tej pory tu złapaliśmy. Mamy tu ogromnego węgorza. I mamy też kilku mniejszych. Spójrzcie na to. Nie wiem, co to. Napiszcie w komentarzach, co to może być. A tutaj kolejny mały sumik. Super. Pierwsza pułapka zdecydowanie się udała, więc teraz zamierzamy ustawić drugą pułapkę na ryby, chłopaki, i mam nadzieję, że uda nam się w niej złapać coś szalonego. Ja mogliśmy wybrać do drugiej pułapki na ryby między tą a tą potwornie potężną. Teraz, po zobaczeniu sumika czerwonopłetwego tutaj, myślę, że przynęcę tę potworną pułapkę na ryby i wrzucę ją na środek, bo to oznacza, że jest tu więcej dużych ryb. Zamierzamy wrzucić cały filet z tilapii. Tam, tam, leci, trzy, dwa, jeden, tam, leci prosto na środek. Och, to jest idealne, chłopaki, ale na razie będziemy dalej chodzić i zobaczymy, czy uda nam się złapać coś jeszcze naszymi sieciami. Och, ryba. Och, to jest. O nie, to kolejna martwa ryba. Heleno, spójrz, spójrz tam na dół, widzisz to? To kolejna martwa. Poczekaj, to na pewno nie ta sama jednak. Tamta była po tamtej stronie. Złapmy ją w sieć i zobaczmy, co to jest. Mam nadzieję, że to nie ta śmiertelnie niebezpieczna ryba. To może być Abba. Abba, poczekaj, to jednak ta sama, to ryba nos żyrafy. Poczekaj, ta jest dużo mniejsza, więc to inna. Co się z nim stało? To dziwne, czemu one umierają. To pewnie przez zimno. Obyśmy dziś nie znaleźli więcej martwych. Słabo, panowie. Teraz można też szukać ryb pod drzewami, palmami, żabami i gałęziami w opuszczonym basenie. I jeśli spojrzysz tutaj w dół, wydaje mi się, że jedną zauważyłem, jest tam ogromna ryba, chyba jest pod palmową żabą, całkowicie pod nią. Spójrz na to. Włożę tu siatkę. Spójrz, tam jest duża. O mój Boże, to Oskar. Przepraszam, że obudziłem. Masz go. Spójrz na to. Ładny Oskar. Siedział tam. Przestań, już wystarczy. Nie. Nie, dobrze. Idziesz prosto do wiadra, kolego. Piękny albinos Oskar. I mieszkał tuż pod tą gałęzią. Panowie, to było idealne, więc wrzućmy tego gościa do wiadra, zanim znowu nas ochlapie. Kontynuujemy. Oskar już idzie, dodamy go do wiadra z węgorzem. Zobacz, jaki węgorz jest ogromny obok niego. Jeszcze tu nie używaliśmy siatki, a wiemy, że na dole jest dużo przeszkód. Fuj, spójrz na to, Boże, to jest takie obrzydliwe. Spójrz na to. O, czy to ryba? O, czekaj, cały czas dotykałem ogona ryby. Spójrz na to. O rany, co to jest? Wow? Tak, to mały mieszaniec. Patrzcie, jaki fajny ten sum, chłopaki. To mieszaniec suma czerwonosternego i suma tygrysiego shovel nose. Są rzadko spotykane. To naprawdę bardzo fajna ryba. Jest też pulchny. Zobaczcie, dobrze je, no nie? Dodamy go do wiadra i rozstawimy ostatnią pułapkę na ryby. Może złapiemy coś wyjątkowego. To piękny okaz. Poszedł. Mamy resztę tilapii. Wrzucimy ją do pułapki, po prostu rzucimy ją tuż przy schodach, właśnie tam.
Idealnie. Zostawimy je tu na kilka godzin, wrócimy i sprawdzimy pułapkę na potworne ryby, potem te przy schodach. Widzimy się za kilka godzin, chłopaki. Po dwóch godzinach od ustawienia pułapek na ryby wróciliśmy i jesteśmy gotowi. Miejmy nadzieję, że złapiemy mnóstwo ryb, jak widać w wiadrach. Już złapaliśmy mnóstwo ryb i zaczniemy tutaj od pułapki na potworne ryby. Dobrze, ta pułapka była w wodzie dłużej niż tamta, więc kto wie, może jest tu mnóstwo ryb. Na razie nic nie widzę. Ojej, chwila, nie widzę tilapii. Co to jest? Spójrz na to, jest tam albinos. Zobacz to. Tak, coś złapaliśmy. Co? Niemożliwe. Naprawdę złapaliśmy czerwonego ogona. Spójrz, to mały czerwony ogon. To chyba ten, którego widzieliśmy przy schodach. Patrzcie na to, chłopaki. Wyciągnęliśmy kolejnego czerwonego ogona z opuszczonego basenu. Ten jest wyjątkowo piękny. Ma wyraźną białą linię na ciele. Zazwyczaj tego nie widać. To jest niesamowite. Wow, on jest też przyjazny. Co tam, kolego? Mamy też... Co to jest? To ogromny albinos placo. Jest tu też pielęgnicowaty. Wyciągnijmy go. Nie wiem co to. Może geofagus. Wrzućmy do wiadra. Udało się. Wszystko ok. Tam płynie ten mały czerwony ogon. Bądź grzeczny i... Wkładamy małego geofagusa do tego wiadra. Już jest. To naprawdę ogromny okaz. Myślałeś, że ten, którego złapaliśmy wcześniej, był duży? Spójrz na rozmiar tego. To chyba czekoladowy okaz, bo nie jest bardzo żółty, ale wygląda super. Czy w ogóle zmieści się do wiadra? On się mieści, może nie idealnie, ale się zmieścił. Powiem, pułapka na potworne ryby to sukces. Dosłownie złapaliśmy tą jedną rybę, na którą polowaliśmy, a był to sum czerwonopłetwy, którego widzieliśmy. Więc teraz, chłopaki, została nam trzecia i ostatnia pułapka na ryby. Zaraz ją bierzemy i oby zakończyć czymś szalonym. Do dzieła, chłopaki. Sprawdźmy, co mamy. Czas prawdy, włączmy latarkę i zajrzyjmy do pułapki, czy coś tam jest. Widzę coś. Widzisz to? Poczekaj, aż znowu się poruszy. Widziałem coś ogromnego, co się tam ruszało. Patrz, tam idzie. Co to? Nie wiem, co to jest. W pułapce mamy coś dużego. Albinosa. Tu jest nasza linka. Idealnie. Zobaczmy. Och, jestem taki podekscytowany. Co jest grane? Och, to jest duże. Czekaj, tu jest kilka ryb. Czekaj, tu jest kilka ryb. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Powiedz mi, że to... Czy to jest? Och, och. O tak, nie wierzę. To naprawdę nóż Aba. O kurczę, nawet nie wiem, co robić. Co robimy? To jest ogromne. Poczekaj, musimy ustawić tam pułapkę. Muszę to przemyśleć. Moja teoria była słuszna. Złapaliśmy rybę Aba. O mój Boże, ten, który mam, to jedyny, jaki widziałem, to szaleństwo. Chcę go szybko podnieść. Wow, te stworzenia wyglądają naprawdę dziwnie. Spójrz, jakie urocze. O mój Boże. To tutaj jest jedna z najgroźniejszych ryb na świecie. Słuchajcie, to stworzenie jest dzikie i groźne, a właśnie złapaliśmy je w opuszczonym basenie. Wow, nawet nie wiem, co to za inne ryby. Wrzucamy ją do wiadra. Musimy się spieszyć. To szalone, stary, niesamowite. Naprawdę ją złapaliśmy. Zobacz, jaka ta ryba jest szalona. Dobrą rzeczą w tych stworzeniach jest to, że są trochę jak węgorze, bardzo smukłe, więc ona spokojnie może się tam obrócić. Czas sprawdzić, co jeszcze tu złapaliśmy. Jest coś ogromnego. Stary, robi się coraz bardziej szalenie. Co?
O rany, zobacz! To albinos ryby dwudysznej. Serio? To szalone. Nigdy nie widziałem albinoskiej. Zobacz, to niesamowite. Proszę do wiadra. Co tu się dzieje? Co tu jest? Spójrz! O rany, zrobiło się jeszcze bardziej szaleńczo. Niemożliwe. To chyba kolejny sum europejski, ale ten był albinoskiem, prawda? Dobra, to jest najdziwniejszy film, jaki kiedykolwiek zrobiliśmy. To jest właśnie ten. Rozumiecie? To chyba najlepszy połów w historii naszych produkcji o łowieniu okoni. Spójrz na to, aż się trzęsę. Słuchajcie, złapaliśmy dziś tyle niesamowitych ryb. Wrzućmy je do wiadra. Czy coś jeszcze nas zaskoczy? Jeszcze jakieś małe okonie? Okej, są fajne, po prostu to wysypmy, stary, co tu się dzieje? O, o, wow! Zobacz, jaka duża jest ta pielęgnica zebra, właśnie płynie. Nie spodziewałem się złowić tylu dużych, szalonych ryb, więc musimy się pospieszyć i wrócić do domu. Mamy dwa pełne wiadra ryb. Chłopaki, co robimy? Idziemy? Wróćmy do mnie i przenieśmy wszystkie dzisiejsze ryby do moich oczek wodnych i akwariów. Do zobaczenia u mnie. No to ruszamy, dobra chłopaki. Wróciliśmy do mojego domu. Z wszystkimi rybami uratowanymi dziś z opuszczonego basenu zaczynamy tu, przy stawie kwarantannowym. Mamy dwa albinosy paku, Oskara, sumika tygrysiego, hybrydę, dodamy je do tego stawu. Zaglądaliście już tutaj? Możecie kogoś rozpoznać. Co tam, stary? Ten gość jest tu tymczasowo. A to dlatego, że tutaj na Florydzie zrobiło się naprawdę zimno, a w tym stawie również. Jest tak mały, że mogę wrzucić grzałkę i ogrzać tego starego żółwia. Dobra, ruszył się, tam płynie Paku i Oskar. Spójrz na to. Mamy hybrydę tygrysią łopatkonosą, kor, garami oraz dwa nowe w stawie. Jaguar i albinos paku. Tam płyną. A teraz, chłopaki, jesteśmy tutaj przy tajemniczym stawie i będziemy dodawać do niego sporo ryb. Zobaczcie teraz. Złapaliśmy tu wiele małych pielęgnic, różne tajemnicze rybki i sporo kirysków oraz małego nożowca koronnego. Spójrzcie, płyną tam kolejne kiryski. Zobaczcie, ile złapaliśmy. Myślę, że dodamy je do innego stawu. O tak, to o wiele lepiej. Tam płyną, są idealne do tego stawu. Spójrzcie na nie tam na dole, chłopaki. Małe ryby już za nami. Teraz skupiamy się na dużych. Dziś złapaliśmy ich wiele, więc zaczniemy dodawać je do różnych stawów i akwariów, a zaczniemy tutaj, wśród ryb. Nie zwracaj uwagi na akwarium, chodź tutaj na dół. Dopiero co je dodaliśmy. Teraz dodamy tu większe ryby, które złapaliśmy dziś wieczorem. Na razie mamy dwa sumy Welsa. Złotego i zwykłego, które chcemy tu dodać. Zobacz, jaki fajny jest ten ryba. I do akwarium, proszę bardzo. O wow, gotowe. Teraz, gdy jest w akwarium, możesz mu się dobrze przyjrzeć. Tam płynie złoty. Ten jest naprawdę piękny. Mamy ogromnego węgorza, nie znam gatunku, oraz dużą albinoską rybę dwudyszną. Te okazy świetnie pasują do nowego akwarium na górze, więc chodźmy je tam włożyć. O mój Boże, spójrz na to.
Dobrze, że mamy duże akwarium, bo nie wiedziałem, że węgorze są takie wielkie. To prawdziwa sensacja. Patrz, nadchodzi! Jest tak duży jak to cholerne akwarium. Spójrz na te plamy. Wow, to jest niesamowite. Dobra, wprowadźmy tego przyjaciela. Sparuję z tym małym albinosem, dwudyszkiem. I poszedł o tak, święci kumple. Och, są idealni. Dobra, to jest naprawdę super, chłopaki. Dodaliśmy dwa potwory do nowego akwarium, a mamy ich znacznie więcej. Teraz mamy też tego gościa. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda naprawdę fajnie, więc dodamy go do tego akwarium. Mamy tu kilku małych, którzy rosną. Myślę, że cholera, będzie idealnie. Napiszcie w komentarzach nazwę tej ryby. Wyjdziemy na zewnątrz do kilku stawów na podwórku. Mamy czerwonego ogona, dużą tajemniczą rybę i albinoskiego pleko, którego dodamy do przedniego stawu. No i poszedł. O, patrzcie, idzie Bruce. Hej Bruce, teraz czas na tego gościa. Wkładam tu tego gościa, bo sądzę, że ten drugi, którego złapaliśmy, też jest w tym stawie, więc będzie miał kumpla. O rany, ale on jest szybki, patrzcie, już poszedł. Na koniec do przedniego stawu trafia mały, młody redtail. Wrzucamy go tam. Na razie, kolego. Dobra, panowie, teraz mamy jeszcze jedną rybę na dzisiaj. To ryba abba abba, najgroźniejsza ryba na świecie. Nie mogę uwierzyć, że naprawdę ją zdobyliśmy. Musiałem przełożyć ryby, żeby zrobić jej miejsce, bo nie może być z innymi. No to chodźmy i dodajmy ją do nowego akwarium. Dobra, zobaczcie to, chłopaki. Po mojej prawej stronie. To jest akwarium, w którym była Sum Pariba. Teraz Pariba już z niego wyrosła. Zrobiła się taka duża. Przenieśliśmy ją do środka z platynowym czerwonym ogonem, zwalniając akwarium dla ryby Abba Abba. Włóżmy ją do środka. Spójrzcie, zaczynamy, chłopaki. Ona wkrótce będzie potrzebować nowego akwarium, jest naprawdę duża. Poszła. Nasza nowa mała ryba Abba. To naprawdę fajne ryby. Spójrzcie, jak się porusza. Napiszcie w komentarzach propozycję imienia dla niej. No cóż, chłopaki, to było absolutnie szalone. Nie żartuję. Myślę, że to może być nasz najlepszy film do tej pory, najlepszy połów w historii. Jeśli chcecie, możemy wrócić i spuścić wodę z basenu, żeby zobaczyć, co tam jest. Jeśli chcecie to zobaczyć, zjedźcie na dół i zostawcie lajka, zasubskrybujcie poniżej. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.